Druga politechnika po Politechnice Wrocławskiej, która będzie podejmowała się właśnie rozwoju również na gruncie medycyny. I to jest, proszę Państwa, rzecz przyszłościowa. Kształcenie lekarzy i w ogóle kadr medycznych wespół z inżynierami w dobie nowoczesności, postępu technicznego, inżynieryjnego jest absolutnie wskazane. Nie ma nic dziwnego w tym, że w uczelniach takich jak Politechniki mogą kształcić się również lekarze. Takie rzeczy są również na zachodzie Europy. Ja się ogromnie cieszę, że pan rektor i władze Politechniki Bydgoskiej znakomicie rozwijającej się rzeczywiście ten temat podejmują. Sprzymierzeńców państwo macie w Warszawie bardzo dużo. Wielu z nich stoi w tym miejscu.
Bardzo cieszę, że także w wyniku naszych rozmów udało się do tego zachęcić i przede wszystkim bardzo dziękuję panu ministrowi także, że i w tym względzie możemy liczyć na to wsparcie. Organizowaliśmy spotkania od wielu miesięcy, także wspólnie z panem posłem Tomaszem Latosem, wspólnie z ministrem zdrowia będziemy przedstawiali następne kroki w tym, bo to jest rzecz, na którą wszyscy czekają, nie przeciwko komuś, tylko żeby powstało nowe miejsce kształcenia studentów. Brakuje nam lekarzy, brakuje nam pielęgniarek, potrzeba rozwoju kierunków medycznych. To wszyscy dzisiaj widzimy na każdym kroku i taki ruch jest ruchem ważnym bardzo dla Bydgoszczy, ale myślę, że z punktu widzenia interesów kraju także jest to rzecz niezmiernie ważna. Dziękuję.